Wilijo u dziadkōw. Było to tak może tydziyń przed Godami, wiycie zaś dobrze niy bocym, kej mie dziadek pytoł, zebych mu pōmogła nastroić parady na podłaźnik. Bo widzisz, moje dziewce, godoł, jo mōm take zgrabaciałe, twarde palce, a ty sykowne małe paluski. Trza to syćko trochã poprawić, z prochu wytrzić, może pomalować, sklić, zeby było gotowe we Wilijo. Dobrze, dziadku, pedziałach wartko. Pōdym, cymu niy, to niy ciynżko robota, a wdy mi cosik dadzo, no, pŏrã grosi, pōmyślałach. Cały ôdwieczerz my ôba dłubali. Dziadek furt wyjmowoł ze skrzynie selijakie rzecy, łańcuchy, syski, bańki. Jo zasiok lepiła z ôpłatkōw światy i wiōnzałach do jabłek nici. Takich rzekã ciekawy, co zasiok w tym roku moje bydle powie. Słysym: Co? Co zrobi? Ô czym wy godocie? Poziyrałach jak gupio na niego. Niy wiysz, Hanuś, ze zwierzynta we Wilijo ô pōłnocy radzo? Chwolo sie, skardzo, trza ino z ôpłatkiym iść do stajnie, to sie człowiek ôjcu dowie. Jezus Maryjo, chlupło mi naroz do głowy. Jo latoś trochã ta jego krowã pasła, kej ôn bōł w szpitolu. A jak nikt niy widzioł, katyndy nago jã uwiōnzała i posłach hejnōm bejnōm bawić sie z dzieciskami. Niyroz bucała, bo niy miała ani trowy, ani wody, a babka mi za to wdy grosia chodziła. Jak ôna syćko wybeblo, to niy wiym, co be, i niy chcã wiedzieć. Już mie nic niy cieszyło, ani Gody, ani podłaźnik, ani packa ôd Mikołaja. Ôd rania do wieczora ino myślała ô brzezuli. Tak mie to pŏrã dni tropiło, ze spać niy mogłach. Modliłach sie po cichu, trzi razy byłach niywycytajyncy na rorotach. Jazech cosik mōndrego wymaniła. We Wilijo jeszcze za ćmy poleciałach do dziadkōw, zeby im tak na niby pōmōc. U nos w dōma nic niy było do roboty. Syćko downo posprzōntane, sztucny podłaźnik tydziyń tymu ubrany, A ciostka kupiōne w sklepie. Zasiok wiecerze bymy jeść u babki. Dziadkowie niy lezo. Babka warzi i prziziero szparetu, a dziadek nabijo na krzyzok jedlickã. Zarobiyni niy widzo, ze jo lecym z torbōm do stajnie. Nabrałach z dōmu sednie cegło, co Brzezula rada je. Kapusty, rzepy, kwakōw, chleba, a syćko pokrojōne, zeby sie niy udowiła. Ale ino jadła i take wielgie ôcy jak talorki na mie wywaliła. Głoskōm je pusy i godōm: Nic nikōmu niy rodź, moja piykno, dobrze? Mmm, słysym, jazek podskocyła. Dobre i mōndre bydle, mōndrzyj se ôd ludzi, pedziałach do siebie. Jeszcze roz je poklepałach po zadku i wartko do dziadkōw, zeby sie co niy spoziorowali. Po wiecerzi posłach z dziadkiym do stajnie, bo ôjcōm sie niy chciało. Brzezula już lezała. Najedzōno, ciło źwinkowała i ani ôgōnym znać niy dała, jako to w lecie było.